Cześć, jestem Kasia z katemedia. Dzisiaj prezentujemy kompaktową stację lutowniczą O S S T dwanaście X, która jest bestsellerem w swojej klasie cenowej. Pokażemy, jak zmienić język oraz omówimy całe menu z wszystkimi ustawieniami. Lutownica mimo małych rozmiarów posiada spory zapas mocy, a konkretnie siedemdziesiąt dwa waty, co przekłada się na błyskawiczne nagrzewanie grota. Menu tej stacji pozwala na dostosowanie podstawowych parametrów, ale mamy do dyspozycji również ustawienia, które nie są spotykane w tej półce cenowej. Przejdźmy teraz do unboxingu naszego urządzenia. Po rozpakowaniu pudełka ukazuje się nam zawartość zestawu, czyli stacja lutownicza, kolba, podstawka na kolbę, przewód zasilający, przewód uziemienia, grot lutowniczy prosty, gąbka oraz czyścik do grotów, mata izolująca do wyciągania grota. To wszystko, co znajdziemy w opakowaniu. Możemy przejść do pierwszego uruchomienia stacji. W tym celu należy podłączyć kabel od kolby do odpowiedniego gniazda z przodu lutownicy. Przewód zasilający wsuwamy w gniazdo z tyłu urządzenia, jest tam również wejście na kabel od uziemienia. W tym miejscu warto zaznaczyć, że to urządzenie to ulepszona wersja poprzedniego modelu. W porównaniu do starszego wydania producent zastosował tutaj szereg poprawek. Między innymi została poprawiona izolacja obudowy. Jest ona teraz w pełni bezpieczna, więc można używać lutownicy bez obaw o porażenie prądem. Kolejnym krokiem jest przeprojektowanie kolby, tak aby nie trzeba było za każdym razem odkręcać obręczy mocującej grot, jak to miało miejsce w poprzedniku. Instalując grot wystarczy go wcisnąć w kolbę, natomiast wyjmując go używamy naszej maty, która chroni przed poparzeniem. Nie zabrakło również udogodnień w postaci większego i czytelniejszego ekranu oraz rozbudowanego menu, na którym się dzisiaj skupimy. Na początek dokonamy zmiany języka na angielski oraz omówimy wszystkie parametry, które można ustawić. Chcąc dostać się do menu, musimy wcisnąć i przytrzymać pokrętło. Naszym oczom ukaże się lista jedenastu pozycji w języku chińskim. Należy zjechać do pozycji numer siedem i wcisnąć pokrętło jeden raz. Teraz przekręcając gałkę wybieramy język angielski i zatwierdzamy, wciskając dwukrotnie gałkę. Następnie przechodzimy do omówienia funkcji i parametrów, które możemy ustawić. Pozycja numer jeden. Calibration. W tym miejscu możemy przeprowadzić kalibrację temperatury. Jest to przydatne w przypadku, gdy temperatura pokazywana na wyświetlaczu nie zgadza się z tą, która jest w rzeczywistości. Taka rozbieżność może przejawiać się podczas używania słabej jakości grotów, jednak jest to bardzo rzadka sytuacja.
Aby ustawić ten parametr, musimy mieć dostęp do zewnętrznego urządzenia, które będzie mogło zmierzyć aktualną temperaturę grota. Pozycja numer dwa. Shortcut Temp. Tutaj możemy ustawić trzy programy z temperaturą, którą później będziemy mogli wybierać na ekranie głównym. Jest to bardzo wygodna opcja, dzięki której zaoszczędzimy czas. Pozycja numer trzy. Auto Idle. Ta funkcja pozwala na ustawienie parametrów dotyczących przejścia urządzenia w tryb spoczynku. Możemy skonfigurować wartości temperatury oraz czasu, po których urządzenie włączy tryb bezczynności. Jest to bardzo ważne, gdyż wpływa na żywotność grotów. Powszechnie wiadomo, że im dłużej grot jest wystawiony na działanie wysokiej temperatury, tym szybciej się zużywa. Pozycja numer cztery. Auto Sleep. Podobnie jak w poprzednim przypadku ustawiamy czas, po którym urządzenie ma uruchomić tryb uśpienia, czyli obniżyć temperaturę grota do minimum. Odpowiada za to opcja Delay. Druga opcja, czyli Wake Up, pozwala nam wybrać, po jakim działaniu stacja ma się uruchomić. Do wyboru mamy dwie możliwości. Pierwsza to przycisk, a druga to kolba. Urządzenie może się wybudzić, gdy wciśniemy przycisk lub podniesiemy kolbę. Pozycja numer pięć. Temp Boost. W tym miejscu mamy możliwość skonfigurowania tymczasowego podniesienia temperatury, co przydatne jest w przypadku lutowania na elemencie, który dobrze rozprowadza ciepło i potrzebujemy chwilowy wzrost wydajności cieplnej. Mamy do dyspozycji dwie opcje. Pierwsza to wartość, o jaką ma się podnieść temperatura, a druga to przez jaki czas ma się utrzymać. Pozycja numer sześć. Temp Step. Umożliwia ustawienie wartości, o jaką ma się zmienić temperatura po kręceniu gałką. Do dyspozycji mamy zakres od pięciu do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Pozycja numer siedem. Language. Wybór języka, w którym będzie przedstawione menu. Pozycja numer osiem. Sound Switch. Pozwala włączyć lub wyłączyć dźwięki występujące przy kręceniu gałką. Pozycja numer dziewięć. Factory Reset. Tu mamy możliwość przywracania ustawień fabrycznych. Po wykonaniu tej operacji wszystkie nasze nastawienia zostaną zresetowane do ustawień producenta. Pozycja numer dziesięć. System Info. Ta pozycja zawiera podstawowe informacje o urządzeniu dotyczące wersji sprzętowej oraz oprogramowania. Pozycja numer jedenaście. Exit. Opcja pozwalająca opuścić menu. Teraz pokażemy, jak poruszać się po ekranie głównym. Kręcąc w lewo lub w prawo możemy płynnie przestawiać zadaną temperaturę o wartość, którą wcześniej ustaliliśmy. W naszym przypadku będzie to pięć stopni Celsjusza, lecz gdy chcemy skorzystać z naszych wcześniej skonfigurowanych programów, wciskamy pokrętło dwukrotnie, co pozwoli nam przełączyć się między nimi. Jeśli potrzebujemy wrócić do płynnej regulacji, to ponownie wciskamy pokrętło dwukrotnie. Ostatnia opcja to tryb Boost, który uruchamiamy za pomocą jednokrotnego wciśnięcia przycisku. Odpowiada on za chwilowe podniesienie temperatury.
Dziękujemy za obejrzenie tego wideo. Dopiero rozwijamy nasz kanał na YouTubie, dlatego zwracamy się z prośbą o subskrypcję oraz zostawienie lajka pod naszym filmem. Jeśli mają Państwo pytania odnośnie jakiegoś towaru z naszej oferty, to dajcie znać w komentarzu. Rozwiejemy Wasze wątpliwości w kolejnym materiale. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Kasia.